Już całe lata minęły od chwili, w której omówiłem jedną z mych ulubionych gier na PlayStation dwa, jaką jest Castlevania Lament of the Innocence. Zakładam, że nawet mało kto o tym pamięta. Tak samo jak niewiele osób po prostu wspomina tę grę, bo przecież Castlevania to seria gier dwa D, a wszystkie odsłony trzy D są oczywiście gównem, bo są w trzy D, a nie dwa D i moja nostalgia mówi kategoryczne nie. Wówczas zapewniałem, iż gra ta stanowi fantastyczny przykład przeniesienia znanych nam mechanik i założeń z drugiego w trzeci wymiar. Ale powiedziałem coś jeszcze. I sequel o podtytule Curse of Darkness jest nawet lepszy. No cóż, nie jest. Pasowałoby tu wstawić jakiś oklepany tekst, że to nawet nie ta sama liga, ale bardzo minęłoby się to z prawdą. Na pierwszy rzut oka obie gry są niemal identyczne. Jednak ta jest większa, bogatsza w zawartość i różne mechaniki. I faktycznie, był taki czas, gdy Curse of Darkness uważałem za lepszą z gier. Ale po tym jak ponownie do niej zasiadłem i ukończyłem od A do Z, wow, nie mogłem się bardziej mylić. Co nie znaczy, iż dla pewnych osób to właśnie ta gra może być lepsza, fajniejsza czy po prostu ciekawsza. Curse of Darkness jest bowiem w gruncie rzeczy bardzo dobrą grą action R P G, z dużym naciskiem na hodowanie i rozwój pomagających nam stworków, niczym w Pokémon. Bogactwo różnych typów uzbrojenia, jak i dynamiczny system walki czynią zeń grę naprawdę przyjemną, co nie znaczy, iż jest to dobra Castlevania. Tam, gdzie jej poprzednik był wierny założeniom serii, tam Curse of Darkness ekstremalnie je upraszcza, stawiając nacisk na żmudny grind, jeśli chcesz odkryć wszystko, co ma do zaoferowania. I to mi się już nie podoba.
Hector, the fool who betrayed our Lord Dracula.
That matters not! I've come to exact my revenge upon you. For the death of Rosalie!
Akcja Curse of Darkness dzieje się w parę lat po wydarzeniach z kultowej trzeciej odsłony Castlevanii na N E S-a. Wcielamy się w znanego z Netflixowego serialu Hektora, który przed laty w jakiś bliżej nieokreślony sposób zdradził Lorda Drakulę, przyczyniając się do jego śmierci. Od tego czasu porzucił on mroczne praktyki i stracił większość swej diabelskiej mocy. Niestety dla niego Isaac, jego ziomal po fachu i wierny sługa Lorda D, zemścił się za zdradę, oskarżając jego kobietę o bycie czarownicą i napuszczając na nią pospólstwo, czego efektem było gigantyczne ognisko.
We have found the witch, may we burn her?
Głodny zemsty Hektor rusza w pościg za swym dawnym towarzyszem broni, jednocześnie podejmując kroki w celu odzyskania swej dawnej mocy.
Infuse him with my life force and awaken him to the world of the living. Immaculate being, appear before me now!
I to w sumie tyle. Cała ta gra to pościg za Isaaciem, jego ewentualne dorwanie i, co będzie zaskoczeniem dla nikogo na całym świecie, walka z dopiero co wskrzeszonym Drakulą.
This is pointless. Out of my way!
Podczas naszej przydługiej przygody natrafimy na kilka mniej lub bardziej, ale przeważnie mniej interesujących postaci. Takich jak Trevor Belmont, który nawet staje się grywalną postacią po ukończeniu gry i działa dokładnie jak Leon Belmont z Lament of the Innocence. Dalej będzie Saint Germain, realna postać, której w fikcji często nadaje się nadludzkie zdolności. I nie inaczej jest tutaj. No i ostatnim z naszych sprzymierzeńców będzie prowadząca lokalny sklepik Julia. Fabuła gry jest prosta jak budowa cepa i nie ma co się nad nią dalej rozwodzić. Przejdźmy zatem do mięsa. Nic innego jak właśnie rozgrywka jest tym, co najważniejsze w każdej Castlevanii. Fabuła jest jedynie pretekstem do przechodzenia kolejnych poziomów lub eksploracji otwartej mapy w celu ostatecznego dorwania Drakuli. A Curse of Darkness jest pod tym względem całkiem ciekawy. Albo też nieciekawy, zależnie od osobistych preferencji. Bo nie będę ukrywał, iż jeśli chcesz dotrzeć do każdego zakamarka gry i odnaleźć wszelkie jej sekrety, to czeka cię po prostu masa żmudnego grindu. Wszystko dlatego, że tak jak w innych Metroidvaniach, czy takim Lament of the Innocence, musimy odnaleźć przedmiot X, który pozwoli nam dostać się do sekcji zamku Y, gdzie zapewne znajdziemy przedmiot Z, który da nam umiejętność pozwalającą na dostanie się do... do... wiecie. Eksploracja skutkowała możliwością dalszej eksploracji w nawet już znanych sekcjach mapy. Wystarczyło zapamiętać lub robić notatki, gdzie i z jakiego powodu nie mogliśmy się dostać. W Curse of Darkness jest podobnie. Jednak słuchajcie, bo to rozwali umysły wszelkich fanów Metroidvanii na całym świecie. Żadna sekcja mapy, gry, do której dostanie się wymaga jakichkolwiek dodatkowych umiejętności, nie jest wymagana do jej ukończenia. Na dobrą sprawę możemy przelecieć ją całą, od A do Z, nie przejmując się żadnymi odnogami czy sekretami. Powód takich decyzji jest bardzo prosty. Hektor sam w sobie nie zdobywa tych wszystkich umiejętności, a robią to jego chowańce. I tutaj zaczynają się schody. Wszystko w tej grze wymaga mniejszego lub większego grindu. Wszystko. Absolutnie wszystko. No dobra. System walki jest bardzo przyjemny. Kombosy wklepuje się łatwo i są satysfakcjonujące, a każdy rodzaj broni posiada swoje wady i zalety. Wymaga innego rytmu przy wklepywaniu kombinacji. Mamy tu ostrza naręczne, przeróżne kastety, krótkie miecze, szpady, długie miecze dwuręczne, małe topory, wielkie topory, młoty bojowe, włócznie oraz giwery specjalne. Od baseballa przez tonfy po działo Gatlinga.
I teraz, każdą jedną broń oraz pancerz w grze musimy sobie sami złożyć w menu craftingu. Oczywiście, im broń lepsza, tym rzadsze składniki oraz tym więcej standardowych będzie wymagała. A biorąc pod uwagę, że większość tych wszystkich materiałów wypada z pokonanych wrogów, pierwszy etap grindu wychyla swój paskudny łeb zza winkla, krzycząc znośnie Niestety, to nie tak, że jak lubisz walczyć szybkimi kastetami, to całą grę będziesz już przechodził tylko na nich.
Hello.
Znaczy się, możesz, ale bardzo ją sobie wówczas utrudnisz. Bowiem dochodzi tu również kwestia naszych chowańców, czyli służących nam demonów. Mamy ich kilka typów. Wróżka, magiczny, bojowy, latający oraz piekielny. I teraz każdy, poza ostatnim, ma rozbudowane drzewko ulepszeń, gdzie przejście chowańca na kolejny poziom rozwoju wyklucza zdobycie pozostałych jego umiejętności. I tak oto jedno z drzewek rozwoju bojowego chowańca zaowocuje zdolnością rozbijania niektórych ścian, ale będzie mniej przydatne w boju od chociażby nieumarłego samuraja. Jedno drzewko wróżek zaowocuje ostateczną umiejętnością czytania ukrytych wiadomości, inne otwieraniem niektórych sekretnych pomieszczeń, trzecie najpotężniejszą magią leczniczą i tak dalej. Naturalnie, bez pomocy internetu nie wiemy, jakie drzewko co nam da, więc jest to jeden ze środkowych palców wymierzonych w naszą stronę. Kolejnym będzie sposób, w jaki wybieramy drogę rozwoju danego chowańca. A możemy ulepszać tylko jednego naraz. Mianowicie, mając go ze sobą, musimy ubijać wrogów daną bronią, tak aby wyrzucali z siebie odpowiednie kryształy rozwoju. Możemy nie być fanami włóczni, ale chcąc mieć wróżkę, która otworzy nam tajemne przejście w piwnicach zamku, musimy pokonać kilkuset wrogów za jej pomocą. Już sam pomysł na to, że jedynie chowańce mogą dostarczyć nam dostęp do tych wszelkich sekretnych sekcji map, był średni. Ale to, że musimy mieć tyle różnych rodzajów chowańców, a każdy jeden z nich należy najpierw mozolnie wygrindować, no sorry, ale nie! Naturalnie, można sprawę olać i po prostu cieszyć się grą, ale w pewnym momencie przyjdzie nam zderzyć się ze ścianą. Gra bez lepszego ekwipunku uzyskanego na drodze bezpośredniego grindu albo sekretnych pomieszczeń, czyli pośredniego grindu, zrobi się zbyt trudna. A może mamy po prostu kiepskie w boju typy chowańców i zostaniemy zmuszeni wygrindować sobie lepsze ich rodzaje. Nie zrozumcie mnie źle. Gra jest bardzo prosta i przyjemna, a system walki polegający na jednoczesnym sterowaniu naszym bohaterem, jak i wydawaniu poleceń naszemu demonicznemu słudze, jest fajny i nie sprawi specjalnych problemów. W ostateczności możemy ich przełączyć w tryb automatyczny, czego jednak odradzam, gdyż wówczas potrafią być zbyt konserwatywni lub liberalni w korzystaniu z własnych umiejętności. Jedno i drugie prowadzi do problemów podczas co trudniejszych starć z bossami. Z jednej strony bowiem ich umiejętności potrafią być potężne i zadawać kolosalne obrażenia, albo leczyć większość naszych ran. A z drugiej, samo posiadanie chowańca w pobliżu zapewni Hektorowi ogromny przyrost atrybutów. I teraz korzystanie z umiejętności chowańca wymaga poświęcenia jego zdrowia.
You are dead! Not big surprise.
Sama kwestia grindowania niesie za sobą jeszcze jeden, jakby nie patrzeć, poważny problem. Każdą przeszkodę w grze, każdego wymagającego bossa możemy w końcu pokonać, inwestując odpowiednio dużo czasu w zdobywanie kolejnych poziomów i lepszego ekwipunku. Co jest takie jakby tanie. W Lament of the Innocence nie dało się zdobywać kolejnych poziomów, a wszelki przyrost atrybutów zawdzięczaliśmy pokonywaniu kolejnych bossów, eksploracji i odnajdywaniu sekretów. To jest świetna gierka, naprawdę fantastyczna. Curse of Darkness pomimo większej ilości zawartości wydaje się przy niej taki prosty, wręcz prymitywny. Zwłaszcza w projekcie kolejnych poziomów. Cała gra wydaje się jednym długim tunelem z licznymi odnogami. Na dobrą sprawę wystarczy iść przed siebie, pokonując hordy wyskakujących na nas wrogów, nie myśląc przy tym za wiele, a i tak w końcu gdzieś trafimy. Niezależnie od tego, czy będzie to ślepy zaułek, czy kolejny prosty jak w mordę strzelił tunel. Brak tu przyjemnych sekcji platformowych, które miała nie tylko poprzednia gra, ale z której słynie cała ta seria. Brak skomplikowanego zamku. No po prostu idziemy gdzieś tam przed siebie i zabijamy co się nawinie, albo i nie. Bieda. Graficznie jest jak było w poprzedniej grze, czyli bardzo solidnie. Animacje są płynne, efekty ładne, wszystko wygląda naprawdę dobrze, jak na możliwości ówczesnej generacji. A najważniejszym jest fakt, iż gra śmiga w solidnych sześćdziesięciu klatkach na sekundę. No, chyba że gramy na Xboxie. Nie lubię poświęcać zbyt dużo czasu na porównywanie platform, jeśli różnice są minimalne, a najczęściej są. Jednak japońscy deweloperzy, a zwłaszcza Konami, niespecjalnie lubiły konsole Microsoftu. I chyba wszystkie ich gry wyglądały oraz działały na niej gorzej. Nie inaczej jest i tym razem. Podczas procesu portowania zmieniono kolorystykę na bardziej wyblakłą. Podczas większych walk gra bardzo traci klatki, a na niektórych modelach Xboxa pojawia się dziwny glitch na górze ekranu. Zaletą jest za to natywne czterysta osiemdziesiąt p, gdzie wersja na Playaka śmiga w czterysta osiemdziesiąt i, czyli znacznie niższej rozdzielczości. Ale z drugiej strony widzicie właśnie gameplay zgrywany z oryginalnego PlayStation dwa w czterysta osiemdziesiąt p, gdyż homebrew, jakim jest G S M, bez problemu aktywuje ten tryb, a nawet i wyższe, czyli H D. Niestety, wady portu Xboxa się tutaj nie kończą. Nie możemy się chociażby dostać do sekretnej porcji zamku, skrywającej w sobie najpotężniejszy artefakt w całej grze, gdyż wymaga to wykrycia zapisu z poprzedniej gry, która wydana została tylko na PlayStation dwa.
Curse of Darkness, jak chyba każda gra w serii, posiada niesamowity soundtrack. Oczywiście, kwestią gustu jest sprzeczanie się, która ma najlepszy. Ja chociażby wolę muzykę z Lament of the Innocence, ale i tutaj Michiru Yamane dała z siebie wszystko. Po prostu kozak za kozakiem, niemal same dobre utwory. I tak jak w poprzedniej grze, postanowiła przemieszać tu gdzieniegdzie style muzyki. Klasycznej z typowym umcyk-bumcyk. Ale niezależnie od tego, jak to może brzmieć, efekty są godne pochwały. Cała reszta trzyma po prostu poziom. Nie jest ani wybitna, ani nadzbyt kiczowata. Choć chociażby grze aktorskiej zdecydowanie bliżej jest do poziomu dobranocki, aniżeli wysokobudżetowego serialu. Ale też dialogów jest tu po prostu tyle, co kot napłakał, więc możemy w pełni skupić się na cudownej muzyce i to z niej czerpać pełnię frajdy. Technicznie naprawdę nie ma tu na co narzekać. No, przynajmniej tak długo, jak gramy na playce.
All praises to the PlayStation! Yeah!
So this is your true strength.
Castlevania Curse of Darkness to nie jest zła gra, ale trudno mi ją komukolwiek polecić. System walki jest całkiem przyjemny. Kwestia chowańców oraz różnych rodzajów broni nadaje mu pozornej głębi, ale jednocześnie wprowadza największą bolączkę tego tytułu, jaką jest niekończący się grind o dosłownie wszystko. A nie z tym powinna się kojarzyć Castlevania. Jasne, jeśli traktować ten tytuł jako action R P G, to mogę go polecić fanom gatunku. Jeśli nie wymagają jednocześnie dobrej fabuły, to raczej się nie zawiodą. A to pomimo, iż istnieje sporo podobnych, a lepszych tytułów. Fan serii oczekujący następcy Lament of the Innocence takowego tu nie znajdzie. Obie gry na pierwszy rzut oka wyglądają niemal identycznie, ale mechanicznie i pod względem projektu poziomów nie mogą być bardziej różne. Tamta gra jest prawdziwą Castlevanią przeniesioną w trzeci wymiar. Zachowuje wszelkie sztandarowe dla serii mechaniki, ale jest bogatsza o świetny system walki jak z dobrego akcyjniaka. Curse of Darkness bliżej do Diablo z dodatkiem Pokemonów. Jeśli takie gry lubicie, to można sobie dodać kolejną pozycję na kupkę wstydu.
I nie mógłbym tutaj nie podziękować wspaniałym fundatorom tej recki, czyli wam. I tak, wiem, że zrzuta na tę grę zakończyła się już dawno temu i naprawdę szybko postanowiliście mi ją zafundować. Ale z jakiegoś powodu zawsze, gdy wybierałem grę do recki, jakoś tak sięgałem po coś innego, no totalnie nie wiem. Zresztą, jak widać, nie wszystko złoto, co fajnie wygląda na półeczce.